Witam Was serdecznie. Miałem jakieś takie małe problemy z samochodem, szczególnie z przegubem. Spadała mi tam osłona gumowa przegubu. No i oczywiście musiałem to ponaprawiać i nie było okazji pojeździć. Tymczasem w piątek wybrałem się na przejazd przez most Wantowy i tam niestety na nitce w kierunku węzła Elbląska pojawił się kierowca samochodem Opel Astra, który zachowywał się lekko jak wychowawca. No ja chciałbym przypomnieć, że taka jazda generalnie jest zabroniona. Promujemy jazdę na suwak, ja też ją promuję. To jest najlepszy sposób na poradzenie sobie z zatorem drogowym. Nie wiem, czy mu dzisiaj szef obciął premię w pracy, albo nie wiem, jest kompletnym pantoflarzem i się wyżywa na jezdni. Próbuję wszystkich nas nauczyć, jak należy jeździć drogami. No dla mnie jest to lekkie przegięcie. Kierowca powinien się zastanowić następnym razem, bo tak jak w tym przypadku znowu ktoś go wrzuci po prostu na YouTube'a. To jest taka lekcja dla tego pana. Myślę, że wyciągnie z tego wnioski, jeśli zobaczy swój samochód w internecie. Pozdrawiam serdecznie. A ja jak zawsze wszystkich zachęcam do jazdy na suwak. Dojeżdżamy do końca zwężenia i wtedy zjeżdżamy na prawy pas. Nie blokujemy, nie zachowujemy się jak wychowawcy na drodze. To nie przystoi. Jedźmy kulturalnie, więcej empatii w jeździe samochodem. Pozdrawiam serdecznie.